Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. W zeszły czwartek odbyło się posiedzenie Komisji Infrastruktury, na której był omawiany projekt zmiana ustawy Prawo budowlane oraz niektórych innych ustaw. Ja Państwu przedstawię w bardzo wielkim skrócie, bo y, zgodnie z prośbą pana przewodniczącego, przewodniczącego senatora Jana Hamerskiego poprawki dzisiaj złożę do, do projektowanej ustawy, ale ustawa, ogólnie powiem, to pewnie wyjdzie też w debacie, a przynajmniej na Komisji Infrastruktury, ustawa nie jest zbytnio dobrze przygotowana, wiele uwag do niej między innymi ja wnosiłem. Była jedna poprawka pana przewodniczącego, która została poparta przez cały, całą komisję, czyli dotycząca e, spraw związanych z Polskim Związkiem Działkowców i obiektów na nich budowanych. I ministerstwo chyba wyraziło pozytywną opinię w stosunku do tej poprawki. Ja Państwu przedstawię, bo zgłaszam kilkanaście poprawek związanych jakby z rozdziałem dokumentów do pozwolenia, prawo budowla-, pozwolenia decyzji budowlanej. Państwo w swoim projekcie rozdzielacie projekt na trzy części. Uważam, że takie rozwiązanie jest błędne i szkodliwe dla obywateli. Wydaje się, że celem tego zabiegu jest tylko to, aby pan premier Morawiecki mógł się pochwalić, że uzyskał decyzje budowlane do swojego Mieszkania Plus. A żadne mieszkanie potem nie powstanie, bo brak projektu technicznego będzie blokował wykonanie tych, tych rzeczy. Dlatego y, proponuję wykreślenie w całości artykułu trzydziestego czwartego waszej propozycji. Uważam też, że y, przygotowanie projektu budowlanego w formie cyfrowej, w formie...
Przepraszam, panie senatorze, pan przedstawia sprawozdanie komisji.
Tak, ale o których poprawkach również mówiłem na komisji. To i pan przewodniczący, jak i pan minister są w stanie poświadczyć. I a, dobrze, to jeżeli pan marszałek...
Bo przyjął pan, po prostu, panie senatorze, ponieważ przyjął pan taką formułę wypowiedzi, że sprawiało to wrażenie, jakby pan przedstawiał własne poprawki, a na to nie jest teraz miejsce. Teraz jest miejsce na przedstawienie sprawozdania komisji.
Dobrze.
O to mi tylko chodzi.
Okej. Dobrze, w takim razie króciutko, z jedną poprawką zgłoszoną na komisji przez pana przewodniczącego projekt został przyjęty. To jeżeli chodzi o tą sprawę. Natomiast rozumiem, że w punktach, w wystąpieniach będę mógł złożyć poprawkę.
Tak, jak najbardziej, panie senatorze, miejscem na zgłaszanie poprawek przez senatorów jest debata.
Dobrze. Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo przedstawicielowi komisji.